RPG Maker to silnik, który kojarzy się zazwyczaj z jednym rodzajem gier – JRPG-ów. I jak takich produkcji zrobionych w nim jest od groma, tak wśród nich znajdziemy też tytuły, które wykorzystują go do stworzenia symulatora farmy jak World's Down, czy gry przygodowe, w których najważniejsza jest dobra historia i wykreowany na jej potrzeby świat. I to drugie robi Rakuen, mała i niepozorna pozycja, w której zakochałam się po uszy. I już spieszę z odpowiedzią dlaczego. W Rakuen wcielamy się w małego chłopca, który z powodu choroby zmuszony jest przebywać w szpitalu. Na szczęście codziennie czekają go wizyty mamy, podczas których oddają się czytaniu ulubionej książki chłopca. Książka nie jest zwykła, bo posiada zamek i kiedy pewnego dnia mama daje chłopcu klucz do niej, ta otwiera portal do alternatywnego świata i wyruszają oni w magiczną podróż do podniebnej krainy, aby spotkać się ze strażnikiem lasu, mogącym spełnić każde życzenie. Po przybyciu okazuje się jednak, że strażnik śpi i aby go obudzić, musimy poznać melodię, której fragmenty uzyskamy jedynie poprzez spełnianie dobrych uczynków. I tak zaczyna się emocjonalna i naprawdę wzruszająca historia, w której poznajemy losy rodziny chłopca, ale i innych pacjentów szpitala, wśród których znajdziemy małą dziewczynkę zbierającą szklane kulki, w których widzi fantastyczne planety i jednocześnie nie może się pogodzić, że nie spotka się już z najbliższym przyjacielem. Starszego pana, którego codzienna zgryźliwość spowodowana jest samotnością. Kobietę, która zapadła śpiączkę, a jej mąż nie odstępuje jej łóżka na krok. Mężczyznę toczącego batalię z własnym umysłem, który żyje we własnym świecie i często wymyka się ze szpitala. Każda z tych osób to część historii Rakuen, którą będziemy powoli poznawać, starając się pomóc pacjentom zarówno w rzeczywistości, jak i w magicznym świecie. Każda z tych postaci to historia, która jest w stanie wzruszyć, a zakończenie gry sprawiło, że łzy leciały mi po twarzy ciurkiem. Prawda jest taka, że mnie nie jest ciężko wzruszyć, nie jestem w stanie zliczyć, na ilu dobrych produkcjach uroniłam łzy. Tu chyba najbardziej typowe jest Life is Strange czy Visual Novel od Studia Key, ale jednocześnie łatwo irytuje mnie nadmierny patos i sztuczny dramatyzm sytuacji, który wydaje się wymuszać na mnie emocje w nieodpowiedni sposób. W Rakuen nic nie jest nachalne i historia poprowadzona jest tu po prostu świetnie, balansując co chwila między uroczymi i sympatycznymi zdarzeniami z tymi smutnymi i mrocznymi. Cała historia ma mieć jednak pozytywny wydźwięk i o mamo, nawet nie jestem w stanie ubrać w słowa, jak dobra jest to produkcja, ale to dzięki takim grom uwielbiam niszowe tytuły, bo często nieoczekiwanie potrafią zaskoczyć głębią.
Rakuen sytuuję obok To The Moon ze względu na podobną dawkę emocjonalną, fakt stworzenia jej w RPG Makerze, ale i te same mechaniki, więc jeśli graliście w produkcję Freebird Games, to poczujecie się jak w domu. Zwłaszcza że za Rakuen odpowiada Laura Shigihara, znana w świecie gier kompozytorka, której ścieżkę dźwiękową usłyszycie właśnie w To The Moon. Niech Was jednak nie zwiedzie cukierkowa oprawa widoczna, zwłaszcza w magicznym świecie. Gra owszem jest piękna i momentami strasznie miła dla serducha, ale jednocześnie dotyka znacznie mroczniejszych tematów, takich jak utrata bliskiej osoby, życie przepełnione wyrzutami sumienia, znęcanie i alienowanie kogoś ze względu na brak zrozumienia i wiele innych, których już nie wymienię, bo boję się, że mogę odebrać Wam frajdę z poznawania historii, bo w nią najlepiej wejść na ślepo i wiedząc jak najmniej. W Rakuen przede wszystkim eksplorujemy zarówno pokoje szpitala, zmagającego się z komplikacjami po katastrofie naturalnej, ale i rejony fantastycznego świata, w których nasze działania mają wpływ na losy bohaterów w ponurej rzeczywistości. Alternatywny świat to podniebne wioski, jaskinie i domy tamtejszych mieszkańców, wśród których znajdziemy pacjentów szpitala, tylko w innej formie, ale i wiele innych i unikalnych dla tego świata stworzeń, których historię będziemy mogli poznać, ale i pomóc w różnych sytuacjach. I tak znajdziemy tu zgryźliwego niedźwiedzia, rapującego kwiatka, który ma dość luksusu i przepychu i ucieka w świat muzyki niezrozumiałej przez ojca, nie lubiącej się myć cebuli i wiele innych specyficznych bohaterów, dzięki którym nieraz będziemy świadkami zabawnych sytuacji. Często w zamian za pomoc ci odpłacą nam się tym samym, dając specjalny przedmiot, odblokowując drogę itd. Co jest niezbędne do popchnięcia fabuły, bo w Rakuen, mimo że w większości przypadków możemy chodzić swobodnie po lokacjach, to część z nich jest od początku zamknięta i dopiero posuwanie fabuły do przodu otwiera nam do nich dostęp. Ten celowy zabieg wbrew pozorom nie jest frustrujący, bo wiąże się ze stopniowo odkrywaną przed nami historią. I tak zdobywamy rozmaite narzędzia, kilof i siekierę do przecinania trzciny, dzięki czemu odblokowujemy przejście do kolejnych lokacji oraz miejsc porozrzucanymi po świecie skrzyniami ze skarbami, w których znajdziemy pieniądze albo unikalny przedmiot. Zastanawiacie się, po co tu pieniądze? Nie. Nie ma tu walk i nie potrzebujemy kupować nowego ekwipunku czy mikstur leczących, ale możemy wydać je w celu zakupienia rozmaitych przedmiotów, dzięki którym pomożemy ozdobić pokój wypoczynkowy w szpitalu, służący jako odskocznia dla stałych bywalców. Lokacje są tu naprawdę dobrze przemyślane, ciężko się w nich zgubić i zawsze wiemy, gdzie iść dalej. Przez co cały czas czujemy, że posuwamy się do przodu i nie ma tu momentów niepotrzebnego zastoju. I to niezależnie, czy przemierzamy ulice miasta, sale szpitalne, luksusową rezydencję, dom pełen wyrzutów sumienia, korytarze z czyichś wspomnień czy teren festiwalu.
Najciekawsze dla mnie momenty to jednak te, w których zanurzamy się w przeszłości zawierającej przyczynę obecnego stanu bohaterów i szukamy sposobu na poprawienie ich sytuacji. To tu kryje się najwięcej emocji, a do tego gra serwuje nam rozmaite łamigłówki czy segmenty skradankowe. Nie są one jednak ani trudne, ani nie wymagają poświęcenia dużej ilości czasu na ich rozpracowanie. Dzięki temu nie tracimy z oczu najważniejszego celu gry – historii, a jedynie mamy poczucie przyjemnego urozmaicenia. I tak przed nami unikanie zjaw, przełączanie dźwigni i poszukiwanie przedmiotów. To nie to jednak sprawia, że gra jest tak dobra, więc nie będę się nad tym super rozwodzić, ale nie znalazłam tu nic, co byłoby upierdliwe, czy zabrałoby mi frajdę z rozgrywki. Z drugiej strony gra nie straciłaby niczego, gdyby przedstawiona była w formie przygodówki typu point and click czy visual novel. I jak widzicie, Rakuen to przyjemny dla oka pixel art z ładnymi sprite'ami postaci widocznymi w trakcie licznych dialogów, które posiada znaczna większość postaci. Lokacje są pełne szczegółów i są naprawdę dobrze wykonane. Co do kwestii audio, to nie ma tu dubbingu, ale niespecjalnie odczułam jego brak. Trochę dlatego, że postaci są tak dobrze nakreślone, że czytając ich kwestie, mój umysł sam dopasowywał im głos, ton i towarzyszącą wypowiedzi manierę, która wybrzmiewała mi w umyśle do końca gry. Znalazły się tu za to śpiewane utwory stanowiące fragmenty pieśni niezbędnej do obudzenia strażnika lasu. Te jednak niespecjalnie mnie porwały, za to podobała mi się pozostała część ścieżki dźwiękowej. Nienachalna, przyjemna i podkreślająca zdarzenia rozgrywane na ekranie. Już na początku mówiłam, że gra mnie zachwyciła, ale to powtórzę i powiem, że plasuje się u mnie na naprawdę wysokim miejscu. Gorąco ją polecam osobom, które nie boją się wzruszeń i przykrych tematów. Nie oczekują od gier tylko rozlewu krwi i zapierającej dech w piersiach oprawy wizualnej, a osobom empatycznym i szukającym dobrej historii, która skłoni ich do refleksji i pozostawi w nich jakiś ślad.